Kiedy byłeś skoczkiem narciarskim, nie miałeś za dużo czasu dla rodziny. Czy teraz, kiedy jeździsz w rajdach terenowych, tego czasu jest trochę więcej?
Jest, na pewno zdecydowanie jest więcej, choćby i z tego powodu, że większość jakby treningów, które ja robię, to robię albo w domu, albo na terenie Polski, czyli jadę gdzieś do Drawska, do Żagania, do Kotlarni tutaj w, w okolicy, także to są tereny, na których ja mogę trenować, mogę jeździć, ale to jest Polska. Ja jak byłem skoczkiem, nigdy nie przejechałem tyle Polski, co odkąd zostałem zawodnikiem w rajdach i w zasadzie całą Polskę wzdłuż i wszerz przejechałem od tego <laughs> momentu. I to jest też fajne, bo, bo też poznałem Polskę z innej strony i zobaczyłem, jaka jest piękna. Wcześniej gdzieś tam tylko te okolice właśnie tu górskie się e, przemieszczałem, ale nigdy tam e, południe, północ, e, zachód czy wschód, e, a, a w tym momencie naprawdę dużo tej Polski zwiedziłem.
Czy twoja żona i twoja córka już w pełni zaakceptowały twoją nową pasję?
Myślę, że tak. No nie, w pełni na pewno nigdy się nie da zaakceptować, bo doskonale zdaję sobie z tego sprawę, że to jest jakby sport niebezpieczny, ale też zdaję sobie z tego doskonale sprawę, że trudno jest żyć z zawodnikiem, który całe swoje życie poświęcił i był w sporcie i naraz, nie wiem, miałby się stać jakby takim starym prykiem, który będzie siedział na kanapie i oglądał telewizję, czy, czy nie wiem, czy pójdzie do, do normalnej pracy. E, oczywiście ja bym się tego nie bał, ale, ale jeśli mam okazję i mam szansę dalej się realizować i robić to, co lubię, to chyba też dobrze i dla rodziny, że oni widzą, że mi to sprawia przyjemność i wtedy też ta rodzina zupełnie inaczej funkcjonuje.
Bo ty też, żeby być szczęśliwym, potrzebujesz tych sportowych emocji i adrenaliny.
Dokładnie, no to jest tak, że człowiek, jeśli, tak jak mówię, no ja od szóstego roku życia uprawiałem sport <clears throat> i, i to bardzo różne te sporty. Ja przykładowo e, jestem w domu, to chodzę dwa razy na siatkówkę do tutaj, mimo to, że nie jestem wysokim zawodnikiem, ale uwielbiam grać w siatkówkę i gdzieś tam e, i obserwuję, jak e, gra nasza kadra i, i, i sam gram, więc to sprawia mi wielką przyjemność, ale też podtrzymuje mnie jakby w treningu i, i w kondycji, także no, różne sporty uprawiam i nie wyobrażam sobie.
No właśnie, jakie jeszcze? Bo wspomniałeś o siatkówce. Co jeszcze? Piłka nożna, narty?
No na przykład na piłka tak, ale piłkę trochę, trochę mniej teraz. Na pewno y, narty, na pewno rower. Y, nie za bardzo lubię biegać, tak żeby, żeby biegać, ale na przykład
Zdarzało ci się wystartować w kilku, w kilku biegach ostatnio.
tak, ale to bardziej właśnie tam e, przez to, że zostałem namówiony do tego e, po ostatnim biegu Wings for Life, e, no, przez e, chyba trzy czy cztery dni nie chodziłem wręcz, <laughs> tylko do tyłu.
Ile, ile tam kilometrów przebiegłeś?
No przeleciałem prawie mały maraton, sam byłem w szoku, bo dziewiętnaście, bo osiemset, coś takiego.
zanim samochód mnie dogonił, ale, ale finiszowałem już dwa kilometry, bo jak usłyszałem z tyłu, że jest za nami samochód, to zacząłem finiszować i, i to był mój błąd, bo jak doleciałem, to kurczę, po prostu nogi odmówi, odmawiały posłuszeństwa.
A to są ciekawe, a to są, a to są, a to są ciekawe zawody, być może nie wszyscy wiedzą, to są zawody, w trakcie których meta goni zawodników.
Dokładnie, to, a poza tym to jest bardzo fajny cel, dlatego że to jest szczytny cel. I, i, i to jest bardzo fajne, że, że jest to też trochę inna reguła. Nie tak w normalnym maratonie, że startujemy, tylko po prostu zawodnicy startują, samochód za nimi rusza i zaczyna przyspieszać co ileś kilometrów i jak samochód cię dogania, to ty schodzisz z trasy i ile dolecisz, tyle dolecisz. No, słyszałem, że tam rekordziści chyba, już nie pamiętam, czy to było w Meksyku, czy gdzie, to prawie siedemdziesiąt, siedemdziesiąt osiem kilometrów przeleciał. No to <laughs> naprawdę sporo.
Ultramaratonu. A czy w ostatnich latach, czterech latach, już po zakończeniu kariery skoczka narciarskiego, zdarzało ci się skakać na nartach, tak dla przyjemności po prostu?
Nie, nigdy nie miałem nart na nogach od momentu zakończenia.
O, to i nie tęsknisz za tym zupełnie?
Nie, dlatego że były takie momenty, że jak tam oglądam chłopaków, że zastanawiałem się, ciekawy jakbym ja sobie dał teraz radę, czy coś w tym stylu, ale nigdy nie miałem taki, takie, czegoś takiego, że, że żałowałem, że zakończyłem karierę. Wszedłem w inną dyscyplinę sportu i poświęciłem się jej i to też chyba spowodowało, że nie mam właśnie takiego, takiego żalu, czy jakichś takich odczuć, że, że czegoś żałuję albo że chciałbym spróbować.
No tak, ale skocznia jest nawet tutaj, zresztą skocznia imienia Adama Małysza jest tutaj kilka kilometrów od nas. Gdybyś chciał, no to możesz podjechać, zapiąć narty i skakać.
Oczywiście. No, z tym trochę jest gorzej, bo na pewno y, taka szansa by była, ale no, waga jest zdecydowanie więcej, no to nie tylko parę, bo to około siedemnastu kilo, także to już jest sporo.
Waga. Parę kilo w górę poszło.
E, druga sprawa jest taka, że gdybym oddał taki skok, nie wiem, rok po zakończeniu kariery, może półtorej do dwóch, ale to już teraz jest cztery lata przeszło, e, jednak musiałbym pierwsze na jakichś mniejszych skoczniach spróbować, nie od razu na Malince.
Podczas Mistrzostw Świata w Val di Fiemme dwa lata temu miałeś okazję wcielić się w rolę reportera, przeprowadzić wywiad telewizyjny z Kamilem Stochem. Jak się czułeś w tej roli?
Trudno na pewno, to, to był jakby mój pierwszy raz, więc dlatego było bardzo ciężko, dlatego że ja sam wiedziałem doskonale jako, jako były zawodnik, e, jakich pytań nie lubi zawodnik.
To jakich nie lubi najbardziej?
Jak się czujesz? No oczywiste jest, że się czuję wspaniale. E, cieszysz się? No to też jest oczywiste, że się, że się zawodnik cieszy, nie? E, także...
A te rozmówki po zawodach często tak wyglądają.
No dokładnie, no to, ale to bardzo często właśnie są zadawane pytania, które są jakby że oczywiste i też jest ta rzeczywista odpowiedź. To był bardzo trudny na pewno dla mnie wywiad, tym bardziej, że dostałem, jakby zostałem trochę pod ścianą postawiony, bo dano mi mikrofon, mówi, no to proszę Cię, Adam, zrób wywiad z Kamilem. I tylko dlatego, że, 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 że jestem Adamem Małyszem, prawdopodobnie Kamil zrobił ten wywiad ze mną, bo tak <laughs> pewnie by było ciężko się do niego dobić.
Ale bardzo przyjemnie się to ogląda. Dwóch mistrzów świata, dwóch wybitnych zawodników. Naprawdę miło.
To się cieszę. <laughs>
Ty w trakcie swojej kariery miałeś okazję odpowiedzieć na, pewnie na setki tysięcy pytań. Czy było jakieś, które szczególnie zapadło Ci w pamięć, takie, które dzisiaj uważasz za najdziwniejsze, być może nawet za najgłupsze? Pytam dlatego, że niedawno himalaista Leszek Cichy opowiedział, że po dokonaniu pierwszego zimowego wejścia na Everest w osiemdziesiątym roku wrócił do Polski i na konferencji prasowej jeden z dziennikarzy zadał mu pytanie: Panie Leszku, czy Everest był najwyższą górą, na jaką pan wszedł? <laughs> I on to pytanie zapamiętał po prostu do końca życia, uważa, że było najdziwniejsze. Ty masz jakieś podobne historie?
Nigdy nie miałem jakiegoś takiego właśnie, który by mi tak mocno za, zapadło jakby w pamięci, bo tych dziwacznych było sporo i chyba też dlatego. Eee, mogę powiedzieć tylko o jednym takim pytaniu, które, które kiedyś tam padło w, podczas Mistrzostw Świata w Val di Fiemme na dużej skoczni po pierwszym skoku. Adam, cieszysz się, to już jest pół tego złotego medalu, teraz tylko e, drugi krok zrobić i będzie wszystko, nie? I to jest, to jest takie, to jest bardzo dziwne i trudne pytanie, dlatego że takich pytań się wręcz nie powinno zadawać zawodnikowi podczas trwania jakby konkurencji, bo wszystko się może w drugiej wydarzyć. No, odpowiedziałem wtedy, dokładnie nie pamiętam, ale chyba że pan jest niedoświadczonym dziennikarzem, skoro takie pytanie mi zadał i podziękowałem i poszedłem. <laughs>
Ty, jak wiadomo, mówisz dobrze w języku niemieckim. Dużo czasu?
No dobrze, jak dobrze.
Dużo czasu.
<laughs> Dogaduję się o.
No, oglądałem na YouTubie, są materiały, mówisz po niemiecku. Ty dużo czasu musiałeś poświęcić na naukę języka niemieckiego?
Nigdy nie uczyłem się niemieckiego języka w żadnej szkole, ani, ani gdzieś tam, tylko prywatnie, sam. Podstawy oczywiście tak, bo podstawy miałem w szkole w zawodowej, no ale te podstawy to były bardzo takie ogólne, dlatego że no, wtedy też nikomu nie chciało się uczyć języków, chciał jakby, żeby tylko szkołę, szkoła przeleciała i nawet się nie patrzyło na, na oceny. Ale te podstawy mi jakby tam zostały i, i też mi było łatwiej. A druga sprawa, no, menadżer Niemiec, Austriak, e, trenerzy później, czy Heinz Kuttin, czy, czy Hannu Lepistoe w języku niemieckim. W zasadzie cały F I S rozmawiał w języku niemieckim na konferencjach. Od pewnego czasu zmieniono to na angielski, ale wtedy ten język obowiązkowy to był niemiecki. No i tak ja myślę, że najlepiej w ogóle nauczyć się mówiąc. I to było najfajniejsze, że ja miałem możliwość właśnie przede wszystkim rozmowy. Jak zaczynałem rozmowę z trenerem, czy tam z menadżerem i coś powiedziałem źle, to oni mnie poprawiali. I to mi zapamię- to zapamiętywałem i później już yy, na przykład albo nie użyłem tego słówka, albo użyłem to poprawne, które oni mi powiedzieli. I najlepsze jest właśnie na, nauczyć się będąc albo tam, albo mieć kontakt cały czas z językiem takim mówionym.
To na koniec zapytam, zwycięstwo w Dakarze to jest dzisiaj twoje największe sportowe marzenie?
I ja myślę, że tak, no na pewno Po to się trenuje, żeby odnosić sukcesy i po to, żeby, żeby mieć swoje cele i o nich marzyć. Tak samo było w skokach, tak samo jest w tym sporcie.
Moim rozmówcą w programie Sektor Gości był Adam Małysz, wybitny skoczek narciarski, znakomity kierowca terenowy i jak słyszymy, miejmy nadzieję w przyszłości zwycięzca rajdu Dakar. Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.